Dzień dobry, jesteśmy w salonie Airbike'a. Ja mam na imię Mikołaj i dziś pokażę Wam kilka prezentów dla kolarza, rowerzysty, triatlonisty za około tysiąc złotych plus jakiś tam jeden tańszy gadżet, jeden droższy gadżet. Korzystając z tego, że sklep w Piasecznie jest duży, firma zasobna, można fajną ekspozycję towarów zbudować. Mamy dla Was w Airbike'u praktycznie wszystkie liczące się główne marki elektroniki rowerowej, czyli Garmina, Polara i Wahoo. Zacznę od najciekawszego urządzenia, które tutaj na tym stole według mnie się znajduje, czyli lampki z kamerą marki Garmin, model Varia. To dokładnie kod modelowy jest R C T siedemset piętnaście. Kiedy Varia wchodziła do sprzedaży, to w ogóle nie zwracałem uwagi na ten produkt, bo wtedy była to tylna lampka z radarem. Kiedy klienci się o nią pytali, to się zastanawiałem, co człowiek ma w głowie, kupując za sześćset, osiemset czy tysiąc złotych tylną lampkę z radarem, która będzie tylko pokazywać, że jedzie samochód. A potem pojechaliśmy w nocy trzysta pięćdziesiąt kilometrów do Chodzieży, w hołdzie dla Ani. I kiedy nad ranem już naprawdę porządnie zmęczeni, po tam piętnastu czy iluś godzinach jazdy, albo dwunastu, no nieważne, ale już dojechani, jechaliśmy, robiło się jasno i zaczęło nas mijać dużo samochodów i jeden ziomek miał tą Varię, to naprawdę powiem Wam, że jak człowiek jest zmęczony, to nie odwracanie tej głowy ciągle, żeby zobaczyć, czy coś za tobą jedzie, tylko komfort, że na wyświetlaczu pokazuje Ci się ruch samochodowy za tobą, jest naprawdę mega. Efekt był taki, że tam jak nas czworo jechało w ekipie, to wszyscy lukali do niego na komputerek, czy coś jedzie. I Varia doczekała się tam kolejnych edycji samej lampki z radarem, czyli mamy takie trzyfunkcyjne urządzenie. Jest to lampka o bardzo dobrych parametrach samego świecenia, zmiennych trybach i tak dalej. Radar, który wykrywa poruszające się pojazdy, zwiększa częstotliwość i siłę mrugania, jak wykrywa, że zbliża się pojazd, czyli ten kierowca dostaje wyraźniejszy sygnał, że po tej drodze się poruszacie i ten radar przekazuje też informację na wasz komputerek, że zbliża się pojazd. Jak się zbliża bardzo szybko, to on też wysyła tam bardziej ostrzegawcze te sygnały i tak dalej. Funkcja rejestratora w tylnej lampce wydaje się może nie bardzo istotna, ale według mnie pełni ona dwie role. Pierwsza no to jest oczywiście rejestracja tego, co się za nami dzieje i niestety do skorzystania, jak się coś wydarzy, czyli jak będziemy mieli jakąś kolizję albo wypadek. Ale druga też funkcja, która oczywiście będzie postępować z czasem, to w miarę jak tych kamerek będzie w rowerach jeździło coraz więcej, to kierowcy, którzy mają problem z trzymaniem nerwów na wodzy, będą mieli dodatkowy argument i dodatkowy bodziec, żeby jednak nie odpie- powściągnąć swoje zachowania, bo będą musieli się liczyć z tym, że ktoś może mm, takie naruszenia przepisów nagrać yy, i wysłać na przykład na policję, która nałoży mandacik. Cena tego gadżetu to około dwa tysiące złotych. Nie jest to mało, ale ja osobiście używam kamerek, a w zasadzie nie używam, a mam kamerki Flya bodajże i one też tak kosztowały około dwójki za sztukę przód i tył. Także w zasadzie takich produktów na rynku specjalnie nie ma, a jak właśnie Garmin czy jakaś tam jedna, druga firma przyzwoite takie rejestratory produkuje, no to niestety ta cena koło tej dwójki oscyluje. Także to fajny gadżet, fajny prezent, bardzo użyteczny, poprawiający bezpieczeństwo. Nie będę tutaj jakiejś papki o bezpieczeństwie uskuteczniał, ale generalnie dla mnie bardzo fajne, polecam i taką warię chętnie przyjmę w prezencie, jak będzie ktoś dla mnie szukał prezentu. Dobra, co tam dalej mamy? Zegarek z G P S-em Garmina, Fenix siedem. To pewnie jakiś najnowszy model Fenixa. Ogólnie rzecz biorąc, ja nie jestem Garminowy, tylko całe życie na Polarze, a od czterdziestych urodzin, jak dostałem Rivala, no to na Rivalu. Ale Garmin ma dużą rzeszę wyznawców i fanów. Trzeba marce oddać co cesarskie, że jest to chyba najlepsza marka, jeżeli chodzi o produkty nawigacyjno, mm, takie monitorujące trening i tak dalej, i tak dalej. Wersji jest bardzo dużo, dopasowane do potrzeb, czy to marine, czy to motocyklowe, czy to rowerowe, czy to multisportowe i tak dalej, i tak dalej. My oczywiście z tej oferty mamy wybrane głównie modele zegarkowe, triatlonowe i komputerowe, rowerowe. Cena takiego Fenixa to około trzy tysiące złotych. Oczywiście, jak to w Garminie, można wybrać jakiś pozłacany z klimą, prysznicem albo panelem solarnym do ładowania i wtedy będzie cztery z groszami. No, jak to Garmin, za Garmina trzeba zapłacić, działa bardzo dobrze, gwarancja jest legendarna, jak coś się z tymi produktami dzieje, to bez problemu serwis najczęściej wymienia po prostu na kolejne. Jedyny dla mnie minus, w zasadzie dwa, to trochę uciążliwe menu, nie jestem fanem. No i wyższa cena niż na przykład Rivala, którego ja używam i który kosztuje połowę, więc jak go utopię na triatlonie albo rozbiję na hokeju, to będzie mi o połowę mniej smutno. A przy moim podejściu do sportu to on i tak mierzy dużo więcej rzeczy niż ja potrzebuję sprawdzać.
Kolejna marka, kolejny gadżet to z kolei Polar Vantage M dwa. To jest zegarek, o którym myślałem w kontekście mm, wymiany mojej wysłużonej V osiemset, zanim dostałem w ramach niespodzianki na urodziny właśnie Rivala. I trochę mi brakuje interfejsu Polara teraz, jak jestem w Wahoo. No, oni oczywiście też mają swoją apkę, ale ta apka służy w zasadzie głównie do zarządzania zegarkiem i to sprawdza się świetnie, bo to nawet w czasie jazdy, czy w czasie treningu, czy pięć minut przed startem triatlonu można wejść w telefon, szybko przekonfigurować to, co potrzebujecie i to działa naprawdę super. W Garminie potrzebuję pół dnia, żeby sobie coś tam przekonfigurować albo wyłączyć, włączyć sensor i tak dalej. Także dla mnie Polar to bardzo przyzwoita elektronika, nigdy nie miałem z nią żadnych problemów. W miarę nowoczesne są te aktualne zegarki i jednocześnie też dostępne cenowo, bo tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych na przykład jest na tym Vantage'u naklejone. I fantastyczna aplikacja monitorująca sen, monitorująca trening, bardzo wiele takich dodatkowych funkcji treningowo, fitnessowo, zdrowotnych w tamtej aplikacji znajdziemy. Także jeżeli szukacie zegarka sportowego, to i nie chcecie na przykład używać Wahoo, a trochę Wam szkoda kasy na Garmina, to Polar jest marką, na którą moim zdaniem warto spojrzeć. Jak jesteśmy właśnie przy Wahoo, które wywołałem, to Bolt, e, wersja druga, czyli z kolorowym wyświetlaczem. Dzisiaj trwała dyskusja, czy on jest dotykowy. Według mnie on nie jest dotykowy, ale te trzy guziki na dole i dwa z boku, którymi się obsługuje ten licznik, są w zupełności wystarczające. Zresztą w sumie możemy go sobie wyciągnąć, bo jego się łatwo otwiera. Ja używam poprzedniej wersji Bolta, tak samo intuicyjny, łatwy w obsłudze i sterowany z telefonu jak zegarek Rivala, także wszystko super łatwo można sobie skonfigurować, pozmieniać i tak dalej. Można go montować na specjalnym uchwycie aerodynamicznym, który jest w zestawie, albo na drugim, na mostkowym, na kierownicowym, zwykłym na gumki, który też jest w zestawie. To fajne, że dwa uchwyty dostajemy za darmochę z zegarkiem, zwróć, z komputerkiem. No i tyle w zasadzie, tu się nie ma co rozwodzić. Znowu urządzenie, które zawiera dużo, dużo więcej funkcji niż ja w ogóle kiedykolwiek będę używał. Także myślę, że do monitorowania treningu w zupełności wystarcza aż nadto. A jeżeli dużo jeździcie w trasy i używacie dużo nawigacji, to można pomyśleć o Roamie, który główną różnicę ma taką, że jest po prostu połowę większy, więc ma dużo większy wyświetlacz i lepiej prezentują się tam mapy.
No i dobra, to aha, jeszcze pedały. Tutaj pedały akurat mamy nano. O, to nie jest najlepszy przykład, ale chodziło mi o same pedały Speedplay. Jest tam wersja za sześćset złotych, za osiemset na stalowej osi yy, i na chromo osi, czyli na chromo będzie koło chyba sześciuset, na yy, stainlessowej będzie z nierdzewki koło ośmiuset, jeżeli dobrze pamiętam ceny. I te pedały chciałem Wam pokazać z tego względu, że są to jedne z niewielu, o ile nie jedyne, dwustronne pedały szosowe, co przy jeździe w aglomeracji miejskiej czy przy jeździe treningowej, gdzie jednak czasem się odpinamy z pedałów, nie jest tak, że zapinamy się pod domem, robimy pętlę sto pięćdziesiąt kilometrów, wypinamy się, idziemy do domu, tylko jedziemy, są światła, wypinamy się, gdzieś tam stajemy, wypinamy się, coś tam, jakiś postój, wypinamy się. Szczególnie przy jeździe po mieście, to dwustronne pedały jednak robią robotę, bo jakby tam nie trafić nogą na pedał, to łatwo się wpiąć, nie trzeba tego pedału szosowego ustawiać pod specjalnym kątem. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, są lekkie, mają niski, to nie będzie chyba Q-faktor, tylko stack, czyli mało odstają od osi, mało podnoszą nasz but nad oś pedałów. To z fittingowego punktu widzenia jest dobrze. No i bardzo duży, możliwy do ustawienia i w pełni regulowany kąt i luz roboczy osiowo, który zabezpiecza nasze kolana przed jakimś niezdrowym ustawieniem na sztywno w błędnej pozycji. Także pedały Speedplaya jak najbardziej, może niekoniecznie ta wersja na tytanowych osiach nano za dwójkę, ale te wersje po sześćset, osiemset czy tysiąc złotych są bardzo spoko. Są też z pomiarem mocy na jedną nogę za trójkę i na dwie nogi za jakieś cztery i pół. I jeszcze zostały nam dwa gadżety. Jak jesteśmy przy tych cenach wyższych, to pedały Garmina Rally R S sto, pedały Garmina z pomiarem mocy. To jest w ogóle wdzięczny temat. Do niego na pewno kiedyś na moim drugim kanale na Królu Rowerów wrócimy. Jak będzie odcinek o największych fuck-upach branży rowerowej, to tam wystąpią pierwsze Garminy z pomiarem mocy. Ale dzisiaj jesteśmy w zasadzie już chyba w czwartej wersji, jak nie lepiej, pedałów Garmina z pomiarem mocy. Jest to zupełnie inny produkt i naprawdę można je śmiało polecić, bo sprzedaliśmy tych pedałów ładne kilkanaście par i trzymam kciuki. Do tej pory wszystkie jeżdżą, działają, nic się z nimi nie dzieje. I co fajne, są dostępne w dwóch wersjach modeli bloka pasujących do tych pedałów. Można je kupić pod blok Shimano i można je kupić klasycznie jak było pod blok Luka. Co nam to daje i po co to jest? No jeżeli macie cztery pary butów i we wszystkich bloki Shimano i trzy różne rowery, tanią szosę, drogą szosę i triatlonówkę na przykład i cztery pary pedałów Shimano, bo jeszcze w rowerze stacjonarnym w domu macie pedały Shimano i tak dalej, i tak dalej. No to w momencie jak kupowaliście pomiar Garmina z blokiem Luka, musieliście kupić co najmniej cztery pary bloków i ze dwie, trzy pary pedałów, żeby powymieniać we wszystkich rowerach, żeby te same buty, pedały i tak dalej do siebie działały, albo zostawaliście, że te jedne buty mogły jeździć z tymi pedałami i tak dalej. A dzisiaj możecie wybrać, czy ma być podblok Shimano, czy pod Looka i kupić po prostu taki pomiar, żeby Wam do tego, co macie w domu, pasował. Koło trójki na jedną nogę pomiar, koło piątki na dwie nogi pomiar. Jedna i druga wersja dostępna zarówno pod Shimano, jak i pod Looka. I jeszcze też Garmin wypuścił pedały M T B z pomiarem, także mają fajną, dopracowaną i co najważniejsze działającą kolekcję pomiarów mocy i za to duża okejka. A ostatni gadżet, taki mały, tani, jak na to, co leży na tym stole, chociaż jak na bidon z koszykiem sto siedemdziesiąt zeta to sto siedemdziesiąt dziewięć, to nie jest jakoś tak ultra mało. Fidlock. Generalnie produkt, który, kolejny taki produkt, który leżał u mnie rok i udawałem, że nie istnieje i że go nie widzę i że w ogóle po co ludzie kupują przyczepiany na magnes koszyk na bidon i w ogóle idź pan z tym. Aż yy, jechałem sobie triatlon i znaczy tam w ogóle wystąpiły dwa tematy. Raz, że się okazało, że do małych ram nie jesteśmy w stanie montować już żadnych koszyków na bidon, bo w tej chwili fule albo małe dziecięce rowery mają takie konstrukcje, że po prostu nic się tam nie da założyć, nawet boczny koszyk i tak dalej, żaden bidon tam nie wchodzi, jest kaplica. No i wtedy wchodzi Fidlock cały na biało, gdzie żeby wyjąć ten bidon, to po prostu w ogóle nie trzeba miejsca, byle się bidon w ramie zmieścił, to już samo wkładanie i wyjmowanie ogarniamy. A dwa, jechałem triatlon na takim P trzy X kosmicznym i oczywiście zamontowany miałem koszyk z tyłu. No więc jak pierwszy start czy dwa robiłem tak, że miałem tam normalny bidon, to na pierwszym w ogóle bidon wyleciał mi w strefie zmian, bo albo ktoś go wybił, albo ja go sam zgubiłem i nie zauważyłem. A na drugim jechałem i musiałem przechodzić z leżaka na boczny chwyt, potem sięgać tam za plecy i przy moim wieku to już takich rzeczy nie robi, bo tam wszystko boli i tak dalej. Aż Tomek Brembor powiedział, że on u siebie właśnie montuje Fidlocka, bo jest kozacko. No i zrobiłem to samo, czyli zamontowałem Fidlocka za plecami sobie, nie wiem, czy to się tutaj da jakoś po ludzku pokazać. No i generalnie to działało tak, że on był tu i dosłownie jadąc w pozycji czasowej mogłem sobie sięgnąć, wyciągnąć, napić się, zamknąć i zamontować specjalnie nic nie patrząc. Drugą ręką cały czas na lemondce, na leżaku. Podrzucić tak. Człowieku, ja w to nie trafię. To i tak nie. Zadzwoń do mnie za trzy godziny. Chujów. O. Tak.
siedemset trzydzieści dwie próby i siadło. Generalnie dla mnie kosmos. No i tutaj jeszcze też są opcje takie, że różne te bidony możecie dokupić. Większe, mniejsze, pasują na ten sam magnes. Co więcej, można kupić samą tą czarną podstawę z żyłkowym systemem mocowania przedmiotów i wozić tu dowolną butelkę z piciem lub w ogóle dowolną rzecz, którą da się tym boa z żyłkami tutaj przykręcić. Kurtkę sobie możecie zrolować w taki mały wałeczek i przyboować do tego fidlocka i fidlocka potem przyczepić do podstawki i działa. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że pomogłem i przynajmniej raz w życiu przez te dwadzieścia lat zdążyliśmy z prezentami przed świętami Bożego Narodzenia. Yo, do zobaczenia w kolejnym wideo. Hej!